Dzień dobry, witam bardzo, bardzo serdecznie, Tysiu. Odpowiadam na pytanie. Czy członkowie grupy huya będą mieli szczęście w sprawach sercowych w zbliżającym się roku? Pyta Tysio. Czy członkowie grupy huya będą mieli szczęście w sprawach sercowych w zbliżającym się roku? Czy będą mieli szczęście? Czy będą mieli szczęście? No, to wszystko jest bardzo przewrotne, ale mamy finalnie kartę gwiazdy, czyli gwiazdka z nieba. Gwiazdka z nieba, ale no grunt pod nogami zachwiany będzie u członków, jeżeli chodzi o członków grupy huya, naprawdę. Co jest na ta karta wieży? Cały światopogląd po prostu runie. Grunt pod nogami się zachwieje, tak? Coś już nie jest albo nie będzie takie, jak nam się wydaje, że jest. Coś już będzie nieaktualne. Coś już będzie po prostu no, nie wasze takie. Będziecie chcieli coś zmienić, tak absolutnie zmienić w sobie, w swoim życiu i w sprawach sercowych. Tylko co jest na nie rycerz denarów, żeby absolutnie nikt nie czuł się gorszy, słabszy, że nie da rady, że nie podoła, że coś jest nie na niego, nie na jego nerwy, nie na jego siły, że coś jest po prostu nie dla niego, że za wysokie progi. Nie! Jesteście fantastyczni. Nie macie prawa tak o sobie myśleć. Żaden członek nie ma prawa o sobie tak myśleć. I nie negować dobrych wydarzeń, dobrych informacji, wspaniałych informacji, super wydarzeń, prezentów, niespodzianek, zaręczyn. Nie negować tego. To wszystko jest możliwe, to wszystko jest przy Was. Karta Rada, karta kapłanki. No, kapłanka mówi o tajemnicach, także warto chronić się energetycznie. Ja zawsze polecam kwarc różowy, ametyst albo kryształ górski. Najbardziej kwarc różowy, bo on przyciąga miłość. Ja sama go noszę. Na przykład w formie, nie wiem, gdzieś tam w portfelu nosić, albo w formie bransoletki, naszyjnika, no czegokolwiek, tak? Ale żeby go mieć, żeby się chronić energetycznie, bo mogą być jakieś blokady energetyczne, na przykład zazdrości, tak?
Ale również na jaw mogą wyjść jakieś tajemnice, które jednak nie będą negatywne, ale wręcz odwrotnie, będą bardzo pozytywne. Coś, co było zatajanego, tak ukrytego, czego ktoś się być może wstydził, wyjdzie na jaw i bardzo, bardzo dobrze, bo dzięki temu, proszę bardzo, karta gwiazdy, no, spełnione marzenia, zrealizowane plany, cudowne otoczenie, wspaniałe wiadomości, super wydarzenia, no, gwiazdka z nieba, także no bez wątpienia członkowie grupy huya będą mieli ogromne szczęście w sprawach sercowych w zbliżającym się roku, tylko naprawdę nie bać się zmian, nie bać się prawdy, a szczęście i nie bać się czy zaręczyn, czy prawdziwego związku, bo naprawdę szczęście jest dosłownie za rogiem i gwiazdka z nieba tak samo. Dziękuję bardzo, bardzo serdecznie. Trzymam za Was wszystkich kciuki bardzo mocno. Życzę powodzenia, do usłyszenia, do zobaczenia.